Pani Moniko, niektórzy mawiają, że teraz w Polsce mamy 3 TVN-y. Jak się pani do tego odniesie?
Uważam, że to wielki sukces polskiej demokracji. Po 8 latach ciężkiej pracy wolnych mediów to się po prostu Polakom należy.
Złośliwi twierdzą, że te, jak pani nazwała, wolne media oraz cała prawda całą dobę to tylko chwyt marketingowy dla naiwnych. Jak jest naprawdę?
Proszę pana, kogo dzisiaj obchodzi prawda? To jest model biznesowy, który przynosi miliardy. Jeśli ktoś w to wierzy, to jego problem.
Okej, ale czy to nie jest nieetyczne? Przecież zarzucaliście TVP, że jest szczujnią, a tak naprawdę robicie to samo.
Proszę pana, ludzie nie potrafią przyswoić dwóch zdań ze zrozumieniem. Dlatego, aby osiągnąć cel, najskuteczniejsze jest działanie na emocjach. Gawiedź chce prostych informacji, a mianowicie kto jest ten dobry, a kto zły. My im to dajemy, a oni, mówiąc kolokwialnie, łykają. Ot cała filozofia.
Proszę się nie obrazić, ale czy to nie jest zwykła prostytucja dziennikarska?
Praca jak każda inna, a jeśli jeszcze to lubisz, robisz to dobrze i za duże pieniądze, to czemu nie? Tak jak mówiłam, gawiedzi trzeba powiedzieć, co ma mówić, myśleć i w co wierzyć.
Wielu ludzi dziwi się, że w TVN, tudzież innych opiniotwórczych redakcjach na stanowiskach redaktorów naczelnych pracuje tak wiele tak zwanych staliniątek, na przykład Węglarczyk, Kraśko, Lis, Pochanke, Wojewódzki, Morozowski i wielu, wielu innych mniej znanych.
Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ tylko my mamy, jak to się teraz mówi, know-how i metody dziadków. Zna pan może eksperyment Asha?
Asza? Nie.
No właśnie, dlatego pan nie pracuje w TVN. Kiedy jeszcze do tego dołoży pan hasła typu Europejczyk versus homofob i ciemniak, tak jak kiedyś proletariusz versus kułak i klecha, to ma pan prosty socjotechniczny przepis na sukces.
Pani Moniko, swego czasu dużo mówiło się o praworządności, aferach, złym traktowaniu uchodźców. Agnieszka Holland nawet nakręciła film Zielona Granica. Dzisiaj już nic nikomu nie przeszkadza. Co pani powie tym, którzy potraktowali to na serio i zwyczajnie czują się oszukani?
Proszę pana, zapewne mówi pan o tych tak zwanych młodych, wykształconych z dużych miast. To jest najlepszy materiał do manipulacji. Jeżeli ktoś idzie na film fabularny, do tego robiony pod tezę i traktuje go jak dokument, to już wszystko wiadomo o poziomie intelektualnym takiej osoby.
No dobrze, skoro pani wszystko wie, to mam dla pani zagadkę. Co to za kraj, gdzie media tworzą fikcyjną rzeczywistość? Druga osoba w państwie jest łapówkarzem. Politycy głosują za sankcjami na własny kraj, a ludzie i tak ich wybierają?
Proszę pana, Stauffenberg powiedział kiedyś, cytuję, Polacy to motłoch, który najlepiej czuje się pod knutem. I ja to potwierdzam w całej rozciągłości.
To na koniec ostatnie dwa pytania. Czy czuje się pani starym pruchnem, któremu sypie się z dupy? I drugie, obok kogo chciałaby być pani pochowana?
Mawiają, że trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Ja nie wiem. A pochowana chciałabym być obok osoby mi bliskiej, kierującej się podobnymi wartościami co ja, a mianowicie obok Jerzego Urbana.
Dziękuję za wywiad.